Cześć, witam Was na naszym kanale Pitdadson. Dzisiaj będzie odcinek o Servalu. Jakiś czas temu nakręciliśmy odcinek właśnie jak robiliśmy unboxing tej maszynki. Obiecałem, że zrobimy odcinek, jak ten motocykl zachowuje się w praniu. Przypominam, że to jest motocykl elektryczny, yy, maszynka tysiąc dwieście watów, czterdzieści osiem woltów. Kilka razy z Kubą już byliśmy na treningach na hali. Kuba testował tą maszynkę. Powiem Wam, no ogólnie rzecz biorąc całkiem nieźle. Zacznę może od wad. Po pierwsze, jest to motocykl dosyć delikatny i trzeba niestety uważać przy jakichś takich niedużych kolizjach, zderzeniach mogą się pewne elementy uszkodzić. Na przykład w naszym wypadku niszczą się plastiki i z jednej i z drugiej strony. Tutaj powiedzmy, jak w normalnym motocyklu jest bak, tutaj jest najprawdopodobniej dlatego, że tutaj jest pusto w środku. No nie zostało to, szczerze mówiąc, najlepiej pomyślane. Być może, że kolega mi podpowiedział, trzeba będzie czymś to wypełnić. Wtedy będzie to bardziej odporne na pęknięcia. Poza tym nie ma tutaj w mocowaniu, w mocowaniu nie ma tutaj tak zwanych zderzaków, dlatego ten motocykl w tym wypadku dostaje tutaj mocno. Jak ucieknie mocno koło z tyłu, z lewej, z prawej strony, motocykl leci na bok i pod wpływem uderzenia no może tutaj dojść do zniszczenia, niestety. Co dalej? Zawieszenie tylnie, no słuchajcie, masakra. Mam nadzieję, że to jest mm, wada mojego egzemplarza, bo nie chce mi się wierzyć, żeby producent wypuścił motocykl z tak twardym zawieszeniem. Nawet ja, jak usiądę na niego, to ten motocykl w zasadzie się nie ugina. Przód jest ok, ale tył, tył jest tragedia. Będę musiał spróbować go wymienić, zobaczymy, jak wtedy będzie się zachowywał. Myślałem, że tylny amortyzator nie będzie miał tak dużego wpływu na jazdę Kuby, ale już nawet pod jego ciężarem no, ten motocykl zachowuje się bardzo sztywno, tak? Tylne koło, jeżeli wpadnie w poślizg i mu ucieka, a motocykl idzie na bok, Kuba nie jest w stanie go nawet wyprostować, tak? Bo zawieszenie po prostu nie pracuje. Dwie wady takie, powiedzmy, zawieszenie tylne, bo przód jest ok, i pękające plastiki. Poza tym nic, naprawdę nic. Co do mocy, yy, początkowo troszeczkę, jeżeli chodzi yy, o jazdę na halach, był za słaby, ale zmieniliśmy zębatkę z tyłu, bo Standardowo jest sześćdziesiąt dwa zęby z tyłu, czyli i tak sporo. W tej chwili mam dorobioną zębatkę siedemdziesiąt cztery zęby i jest ok. Dodam, że ten łańcuch z tyłu też jest delikatny, ale wytrzymały. Nie jest to czterysta dwadzieścia tak jak w M R F-ach czy Y C F-a, a jego oznaczenie to jest T osiem F. Prędkość motocykla na hali, na takim niedużym torze, dzięki zastosowaniu tej zębatki i przy takiej mocy tysiąc dwieście watów powinna wystarczyć, tak? Pod ciężarem Kuby. Kuba specjalnie swoją prędkością nie odbiega od motocykli spalinowych. Jeździ i niech ćwiczy technikę. Co do samej baterii, na placyku starcza naprawdę na trzy trzy i pół godziny jazdy, bo nie ma tam dużych prędkości. Ten silnik nie dosta-, silnik nie dostaje specjalnie w kość, powiedzmy przy ćwiczeniu jakichś slalomów, ósemek i tak dalej. Natomiast już na torze, na niedużym torze, na którym właśnie jeździmy z Kubą, na hali, no powiedzmy przy treningach do dwóch godzin ledwo co ta bateria starcza, muszę ją doładowywać, także powiedzmy na styk, no zależy kto jak jeździ, tak? Yy, teraz tak, dla kogo polecam ten motocykl? Wiecie co, no ja widzę jego zastosowanie w naszym wypadku, szczególnie w przypadku Kuby, tak jak już wcześniej wspominałem, na placykach sprawdza, spra-, na placykach sprawdza się znakomicie, na torze, niedużym torze, na zamkniętej hali, torze, na torze kartingowym też jak najbardziej ok. Naprawdę nie odbiega od motocykli spalinowych. Zmieniamy tylko troszeczkę zębatkę, żeby miał większą moc. Prędkość spokojnie wystarcza, nie ma większego problemu, daje radę. Eee, jeżeli chodzi o wiek, e, więc mi się wydaje, że dzieci w wieku od siedmiu, może od sześciu, zależy jak ktoś jeździ, powiedzmy od siedmiu do czternastu lat spokojnie mogą śmigać, trenować na tym motocyklu na hali czy na placykach. Osoba dorosła, czy tak jak ja, powiedzmy cięższe osoby, no, no naprawdę na hali nie ma sen-, na, na hali nie ma sensu, po prostu będzie za wolny. Na placyku spokojnie można jeździć. Tu bardziej chodzi tylko o jego gabaryty, że jest, nie jest to duży motocykl i może być po prostu niewygodnie. Jeżeli znajdziesz sobie pozycję, można fajnie też sobie trenować, powiedzmy ćwiczenie jazdy na kolanie, ponieważ on jest dosyć mały, dużej, większej osobie łatwiej jest wtedy powiedzmy wystawić sobie to kolano. Powiem tutaj tylko taką ciekawostkę, robimy też projekt dla osób dorosłych, to znaczy zdradzę tutaj tyle, że część z Was już pewnie wie, w zasadzie to nie jest żadną tajemnicą. Jakiś czas temu zakupiliśmy ramę motocykla Pitbike M R F sto dwadzieścia. No, na razie nie chcę nic więcej mówić, bo jesteśmy w fazie testów, jest to też prototyp, także testujemy, dobieramy, dobieramy silnik, dobieramy jego parametry, zębatki, baterie i tak dalej, i tak dalej. Nie jest to prosta sprawa. Powiem, że no, tutaj potwora na pewno z tego nie zrobimy, ale Cel jest taki, żeby zbudować motocykl do jazdy właśnie, do ćwiczeń dla dorosłej osoby, dla cięższej osoby na placyku, tak? Nie ma to być demon prędkości. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, na pewno się projektem pochwalimy. Jeżeli chodzi o samego Servala, raczej już nic w nim nie będziemy zmieniać. Przetestowaliśmy dosyć dobrze ten motocykl, wiemy do czego, do czego będzie nam potrzebny. Fajna konstrukcja, polecam, stosunkowo niedrogi, jak na motocykle elektryczne. Tak trochę teraz odbiegnę od tematu motocykli, bo chciałem Wam powiedzieć taką ciekawostkę. czwartego lutego wyjeżdżamy do Hiszpanii. Nie na długo, na jedenastego wracamy, także będzie pewnie jakaś nieduża przerwa w odcinkach, ale obiecam przywieźć sporo materiałów, na ile mi tam, na ile mi pozwolą, tak, oczywiście nagrywać, mam nadzieję, że pozwolą. E, także pokażę Wam, jak, że tak powiem, e, Hiszpanie ćwiczą. Zobaczymy, jak z naszym poziomem jesteśmy, na pewno jesteśmy za nimi, ale jestem ciekaw, jak daleko jesteśmy, tak? Także postaram się wziąć kamerę. Zależy od tego, czy się zmieścimy, oczywiście limit bagażu, jak to zwykle bywa, jest ograniczony, ale postaram się też wziąć drona, także może będzie parę ciekawszych ujęć. Chciałem też podziękować naszym patronom, bo to poniekąd dzięki Wam też jest ten wyjazd, tak? No nie uzbieraliśmy tam wielkiej sumy, jaką planowaliśmy, ale tyle, ile mamy, też jesteśmy zadowoleni. Na pewno to nam w jakiś sposób pomoże. Cieszymy się, że znalazły się jakiekolwiek osoby, które chciały nas wesprzeć. Także drodzy patroni, dziękujemy Wam serdecznie. Ja i Kuba pozdrawiamy. Ok, to tyle. Dziękujemy Wam serdecznie. Wpadajcie na nasz kanał Pitdadson. Do zobaczenia. Hej! Drogi widzu, jeżeli odcinek Ci się podobał, kliknij łapkę w górę, która znajduje się pod filmem, to nam bardzo pomoże. Jeżeli chcesz nas oglądać częściej regularnie, zasubskrybuj nasz kanał, a jeżeli chcesz dostawać przypomnienia o nowych odcinkach, kliknij w dzwonek.